Wow. Moi drodzy, znajdujemy się aktualnie w opuszczonej stacji, zapomnianej stacji towarowej. Tak jak widzicie, szyby czy właśnie tunele, w których najprawdopodobniej serwisowano takie pociągi. A tutaj najprawdopodobniej z góry spadła lampa. Albo najprawdopodobniej nie lampa. Nie wiem. Jest obgrodzony, jak widać. Taśmy na początku nie było. To jest jeden z, moi drodzy, budynków na tym terenie. Drugi znajduje się tam. I tak jak widzicie, drugi budynek, który aktualnie widzicie, mógł być częścią tak naprawdę tego budynku. Tutaj mógłby być magazyn części zamiennych lub po prostu budynek biurowy. Zaraz się o tym przekonamy, wchodząc do jednego z budynków. Okej, czyli najprawdopodobniej moje przekonania co do, że mogła być to jakiś magazyn, najprawdopodobniej, idźcie sobie w tamtą stronę. Najprawdopodobniej legły w gruzach jak ten budynek, ponieważ nie wygląda on na magazyn, tylko na jakiś budynek, na przykład. Ciężko mi powiedzieć, co to może być za budynek. Drodzy, wychodząc z tego budynku, zobaczyłem bardzo ciekawą rzecz. Najprawdopodobniej mogła to być jakaś wieża, która, tak jak te poprzednie. Tak to właśnie wygląda. Nie wiem, do czego te wieże służyły, ale aktualnie stoję na drodze, gdzie kiedyś jeździły pociągi. I oczywiście musimy tutaj sobie nagrać. Tutaj znajdował się podest, a tutaj najprawdopodobniej działania, najprawdopodobniej Ciężko powiedzieć czyje. Czy wandali, czy złomiarzy, czy po prostu się to przewróciło, choć wygląda na to, że nawet idzie tędy prąd. Zobaczcie. Kabel z czteroma żyłami. Nawet tu jest drugi kabel. Nie dotykajcie takich rzeczy, moi drodzy, na urbexie. Mniejsze, że miejsce jest opuszczone, mogą one być pod napięciem. Aktualnie widzicie, moi drodzy, tutaj poboczne. Najprawdopodobniej, a może tutaj magazynowali części, które mogli wymieniać. Niestety tego nie wiem, jaka jest do końca prawda, ponieważ, tak jak powiedziałem, bardzo szukamy miejsc naprawdę na spontanie. I z tego niestety wynika to, że dla was historii nie mam tego miejsca, ale tak jak mówię, to tory. Bardzo dużo torów. Zobaczcie, tu najprawdopodobniej kiedyś szła... Co tam, powtórz?
Jak tam?
A nie, znalazłem więcej torów, które są poprowadzone gdzieś w dal.
My to samo.
Okej. Zgubiłem wątek. Mogła tu być kiedyś trasa.
7, 8 torowisk.
Tak, to jesteśmy na tej samej drodze, jestem delikatnie dalej przy tej wielkiej hali. Moi drodzy, najprawdopodobniej oczywiście mogła tu być kiedyś główna droga dojazdowa dla większości ludzi z tego rejonu. A my udajemy się w drugie ciekawe miejsce. Szukam tego i znalazłem. Trochę mi zajęło. A to jest to przed nami. Komin. Albo jakiś odprowadzający powietrze, który schodzi głęboko. Więc możliwe, że nie dość, że tutaj były wielkie hale, hangary, to coś tutaj się mogło jeszcze znajdować. A tutaj mamy miejsce obgrodzone taśmą. Bardzo ciekawe dlaczego. I studzienka, do której raczej nikt z nas nie chciałby na pewno wpaść. Dlatego noście przy sobie nie tylko latarki, ale też rozum. I tutaj raczej nie znajdziemy tego. Nie znajdziemy niestety. To jest jakieś pomieszczenie, nie wiem nawet do czego. Moi drodzy, przechodząc znowu koło tej wieży, gdzieś tutaj ten budynek się znajduje. To będzie wyzwanie znaleźć.
Bardzo ciekawe. Kompletnie nie miałem go, można powiedzieć, na liście. Faktycznie. Moi drodzy, jest. Ciekawe, od czego to było. Cholerna droga.
Na górę nie wchodziliśmy.
Możliwe. Możliwe, okej. To ja sobie wejdę.
Dobra.
No i moi drodzy, wchodzimy. Czyli co to mogło być?
Wydaje mi się, że też od stacji to było.
Okej. Możliwe, moi drodzy, to co mówią moi kompanii, czyli że mogło to być faktycznie od stacji. Ech, dobra, nie wejdę tam. I bardzo dziwne zjawisko, jeżeli chodzi o urbexy. Nierozkradzione metalowe schody. Naprawdę bardzo ikoniczne miejsce i wydają się w dobrym stanie, a więc idziemy. Wiesz, to tak ci powiem, co tam jest?
Dach i...
Dach.
No tutaj daszek.
Druga próba, moi drodzy.
I nic więcej.
Jesteśmy, moi drodzy. Chodzimy tu momencie po stropie tego oto budynku. Okej. A my, moi drodzy, jak to na urbex nastało, wychodzimy na strop. I oto jesteśmy, moi drodzy, na dachu tego, co znajdowało się kiedyś. I muszę wam, moi drodzy, ciekawostkę powiedzieć. To się pode mną, moi drodzy, niestety ugina, więc trzymamy się bardzo blisko krawędzi. I droga, która prowadzi. Wow. Naprawdę, naprawdę wow, jeżeli chodzi o te miejsca. Moi drodzy, chuj. Myślę, to ochrona? Chyba to, że to przejechało już.
Kaczenie.
Moi drodzy, kto to przyjechał? Może to jacyś eksploratorzy, wiesz?
Tylko to nie tutaj.
Moi drodzy, akcja jak zwykle. Usłyszałem kroki w hali, wiesz? Tylko że to mógł być znowu deszcz. Moi drodzy, rozdzielając się znowu z ekipą po sprawdzeniu, czy ktoś nie chciał sobie tutaj tego też zwiedzić jak my, znowu się rozdzielamy. No oni idą w stronę hali, my idziemy w stronę tego drugiego budynku, którego się też już przebitki widzieliście. Moi drodzy, tak jak opowiadałem, ten budynek, weźmiemy sobie od tyłu, ten budynek mógł służyć jako biurowiec. Biurowiec bardzo, bardzo mały biurowiec, ale jednak mógł być to, moi drodzy, tego typu. Po czym to wnioskuję? Hangar, który znajduje się obok, potrzebował też ludzi, którzy operują. Drodzy, ktoś tutaj jeździ. Przepraszam, tak spanikowałem, ale tak jak mówię, terenówka.
Poszliśmy.
Gdzie jesteście?
Budynkiem, tak jakśmy wchodzili.
Dobra, ja wychodzę z tego zawalonego całego.
To my idziemy w stronę torów. Się skitrać.
Moi drodzy, ktoś tam jeździ i dlatego tak panikuję, ponieważ kamer niby nie ma. Nam jedzie auto.
Tak wiem. Chyba Opel.
No. W prawo. Zatrzymaj się, zatrzymało się, schowaj się. Moi drodzy, podjechało tam auto. A więc bardzo ciekawy rozwój sytuacji. Rusza, chodźcie. Wpierdalamy się normalnie w ten, chodźcie. Co tu się odpierdala, kurwa?
No fajnie. Skitrać tam dalej i obserwować.
Na blaszak, na blaszak. Pójść, idźcie pomału, ja idę szybciej.
No.
Jak coś, to radio cały czas, nie?
A ja poprzednio.
I puść Orianę pierwszą, no. Kurwa, gąszcz. Nie chcę, żeby nam tu zajechało, wiesz?
Wiem. Mówię, ja bym skitrał i zobaczył.
Moi drodzy. No to tak zrobimy. To jest druga droga zresztą. Różne ludzie to mogą być. Jedzie tutaj. Przyjechało. Cywilne.
No to mnie nie widzieli. Ale
To nic. Czekaj, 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 bo tu mogą nam wyjechać.
I tak jadą.
Dobra, tam. Ciu, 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 ciu. Zejdź. Wzdłuż torów, wzdłuż torów. Może to być ochrona. Dobra. Proponuję się rozdzielić. Lekko, ja pójdę sam. A mogło być to ci. Kobieta i mężczyzna. Ta. Moi drodzy, dosyć nieplanowana ewakuacja. Szary samochód, który jeździł za nami. Aktualnie zmierzamy, żeby wydostać się z tej poklęski. Moi drodzy, kończąc już tą ekstremalną ucieczkę przez pola, chcę wam podziękować za dzisiejsze oglądnięcie materiału i do zobaczenia następnym razem. Cześć!